A ja witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem ZnajomyKrolika, to jest Hearts of Iron cztery na modyfikacji Poland Plus, gdzie gramy naszą ukochaną Rzeczpospolitą. Ostatnio Niemcy wystosowali nam ultimatum Gdańsk albo wojna. Niemcy nigdy nie, nie ukrywali, że zależy im na odzyskaniu ziem utraconych w wyniku Wielkiej Wojny, czyli traktatu wersalskiego de facto. Szczególnie ważny jest dla nich Gdańsk, który oddziela Prusy Wschodnie od reszty Rzeszy. Berlin właśnie zażądał przekazania tego miasta, oferując w zamian jedynie zrzeczenie się praw do Poznania. Widmo wojny nabiera realnych kształtów, a przystanie na tę propozycję może na jakiś czas odsunąć perspektywę konfliktu, ale damy tym samym Niemcom więcej środków na realizację przyszłych planów. Oczywiście możemy się zgodzić, ale ta seria polega na tym, że mówimy po prostu nie, Gdańsk pozostanie w polskich rękach, więc yy, wara nam o Gdańska. Yy, Możemy sobie w międzyczasie podsumować, jak to wygląda. No tutaj mamy pana Adolfa. Ma około dwieście, no załóżmy, że będzie miał sto siedemdziesiąt dywizji. Mamy od sześćdziesięciu jeden do dwustu dziesięciu, mamy dość słabą deszyfrację. Chyba technologia z tego to wynika, no ale no do porównania naszego osiemdziesięciu sześciu, no to może być drobny problem, może być drobny problem. Mam nadzieję, że chociaż część dywizji przesunie na zachód i chociaż część alianci e, zwiążą e, siły Szkopów. E, plan nasz jest taki, że bardzo szybko niszczymy armię niemiecką w Prusach, zdobywamy tą mm, Prusy Wschodnie, dzięki czemu te wszystkie dywizje prze-, od razu przerzucamy na front zachodni, gdzie wspomogą zapewne e, armię Poznań, bo ona chyba będzie miała najciężej, ma najdłuższy front z tego co widzę i ma dość sporo przeciwników, tu widzę jakieś dywizje pancerne nawet się pojawiają. Druga kwestia jest taka, że e, Rumuni. Rumuni nasz muszą nam pomóc, oni dysponują dywizjami, mają trzydzieści jeden dywizji do dyspozycji. E, widzę, że mają jakieś duchy narodowe, spoko. E, przydałoby się, żeby oni nam otwarcie pomogli, wzięli udział w wojnach, przysłali swoje dywizje, to by nam naprawdę, naprawdę pomogło. Trzecia kwestia jest taka, że Ruscy nie mogą zbyt szybko zaatakować. Na, na, w Hearts of Iron Ruscy nie atakują siedemnastego września, co jest dobre, ale mało historyczne. E, natomiast im dłużej wojna będzie trwała, tym em, większa szansa, że oni sobie zrobią coś takiego jak em, roszczenia wobec Polski, zażądaj Polski Wschodniej. Wtedy dostają klejmy na nasze wschodnie ziemie i to jest problematyczne. To jest problematyczne, że i wojna na dwa fronty w tym momencie byłaby dla nas zabójcza. Mamy tutaj wystawione osiem dywizji, mamy tutaj wystawione osiem dywizji, one zapewne udadzą się tam... Ej, czemu ty masz jakieś dziwne rozkazy garnizonowania?
E, te dywizje najpewniej udadzą się tam, gdzie będzie e, największy kocioł, naj-, największe problemy, żeby wspomóc po prostu naj-, najbardziej zagrożone odcinki frontu. Najprawdopodobniej to będzie tutaj albo... Tak, myślę, że to będzie tutaj, na południe od Poznania, w okolicach Łodzi. Myślę, że tutaj będzie naj-, najciężej się utrzymać. Mamy jakieś forty, mamy jakieś forty, które troszeczkę udało nam się zbus-, zbudować. Mamy trzecie, drugie poziomy, tu jedynki, dwójki. Może coś z tego będzie, tu może jeszcze zdążymy przed samą wojną coś dobudować, chociaż nie, Niemcy nam zaraz wypowiedzą wojnę, tylko jak minie jeden dzień, to raczej nam wypowiedzą tą wojnę. E, mamy troszeczkę siły politycznej zgromadzonej, więc możemy oczywiście od razu przejść na totalną mobilizację. Nasza flota. E, wy powinniście dostać admirała. Halo, halo, tak, czekajcie, czy wy mamy już jakąś flotę? Aha, my już mamy flotę, dobra, więc nasze okręty podwodne niech się połączą w jedną wielką flotę okrętów podwodnych składającą się z dwunastu okrętów. E, I będziecie starali się łapać niemieckie konwoje, które najprawdopodobniej dostarczają zaopatrzenie do, do żołnierzy sta-, stacjonujących w Prusach Wschodnich. Jeżeli chodzi o nasze lotnictwo, to tych samolotów udało nam się zbudować tylko trzysta siedemdziesiąt. Mało, nie inwestowałem w ogóle w samoloty, chyba jedna fabryka, e, budowała te myśliwce, ale myślę, że mogą coś tutaj zdziałać. Będziecie latać nad zachodnią Polską, bo tu będzie najwięcej, e, walk się odbywało i to jest główny front, e, naszych działań. Macie przechwytywać i starać się dominować powietrze, co będzie ciężkie, co będzie ciężkie ze względu na... E, no możemy sobie jeszcze zobaczyć sobie, ile tych samolotów mają Niemcy. E, Niemcy tych samolotów mają, o matko, cztery tysiące, my mamy czterysta. No, no, no można i tak, można i... Aha, bo my mamy jeszcze tutaj chyba koło Poznania samoloty. Tak, mamy dywizjony myśliwskie oraz dywizjon bombowy. Okej, spoko. E, więc będziecie starali się pomagać, bliskie wsparcie powietrzne, uderzenia morskie nie, nie latacie do upadłego. E, możemy w międzyczasie też wybrać nową technologię jeszcze przed samym rozpoczęciem walk i myślę, że to będzie... Hmm, czy my chcemy to? Tak, myślę, że to jest to. Ile nam brakuje do doktryny? E, aha, powinniśmy doktrynę robić, okej, dobra. Hmm, chyba że to jest dwieście czterdzieści dni, a tak, nocny lądowy, nie, nie. E, teraz mamy walki, więc lepiej nam się przyda ulepszenie wyposażone, e, piechoty, to się na pewno przyda bardziej niż na razie, e, kolejna doktrynka. No i cóż, no i cóż, myślę, że możemy przechodzić do rozgrywki. Może zmniejszymy sobie tempo na trójeczkę na razie. E, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, widzę, że okręty dołączają do głównej... A, jeszcze, jeszcze, jeszcze jedna ważna rzecz. E, chciałbym, żeby wam troszeczkę trzeba by zmodernizować, e, rozkazy, bo one są zbyt optymistyczne. I fajnie by było, jakbyście osiągnęli linię Odry. Jakbyście osiągnęli linię Odry, byłbym mega szczęśliwy. Nie musicie tego Szczecina zdobywać. Wy możecie przejść na drugą stronę. A naj-, najfajniej tak byście to, te Karpaty osiągnęli, Tatry znaczy. A, ale czy, znaczy tfu, Sudety, ale...
Spróbujmy, spróbujmy. Może coś takiego. Wy natomiast macie no tą Bratysławę chociaż jeszcze zająć. O, w ten sposób. O. I wszystko się zgadza. Bo ze Słowacji najpewniej też Niemcy uderzą. Widzę, że zgromadzili nawet tutaj siły. Słowacja jest ich protektoratem, tak? Zgadza się? Tak, jesteście protektoratem e, Szkopów. Okej, te osiem dywizji możemy coś jeszcze wystawić? Nie, nic już nie możemy wystawić, cały czas szkolimy nowe dywizje. Jeżeli chodzi o naszą produkcję, to <laughs> nie jest najlepsza, głównie ze względu na to, że mamy braki w zasobach i nie budowaliśmy tyle fabryk militarnych, ile powinniśmy de facto budować. No dobra, e, przejdźmy do samej rozgrywki, chyba już wojny, tak, chyba to już będzie wojna, tak, Niemcy wypowiadają nam wojnę, jesteśmy w trakcie wojny.
Halo, halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie piątej minut czterdzieści oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
A więc wojna. Dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
Więc pierwsze co robimy to e, pełna mobilizacja. E, fabryki dóbr konsumpcyjnych tylko dziesięć procent, przy gospodarce cywilnej to jest trzydzieści procent, więc to jest mega boost. Tempo budowy fabryk, koszt przekształcania, przekształcanie nie jest zbyt ważne, ale e, ludność w wieku poborowym minus trzy procent, to nas troszeczkę boli.
trzydziestego sierpnia obwieszczono w Polsce mobilizację powszechną.
E, mamy pięćset tysięcy, pół miliona manpowera w zapasie, przechodzimy, zostaje nam tylko trzysta tysięcy, ale mamy sto trzydzieści osiem siły politycznej, więc w każdej praktycznie chwili możemy przejść na wyższy pobór wojskowy, a trzysta tysięcy to i tak jest dużo na sam początek wojny, myślę, że e, powinno styknąć. E, I teraz tak, które armie mają atakować? No na pewno ty masz atakować, chłopie. E, ty musisz jak najszybciej zaatakować i przebić się do królewca, odciąć przeciwników. Najfajniej byłoby poodcinać troszeczkę dywizji od portów i je tutaj zniszczyć całkowicie. E, nie, chwila, to jesteście tak, wy też macie atakować, wy również macie atakować. Armia Kraków jak najbardziej, że widzę, że ona ma tutaj problemy. Armia Łódź, znaczy Armia Poznań. Armia Poznań może sobie na razie tak powolutku coś tutaj szturchać, tam gdzie tylko może. Tu widzę, że już nas Niemcy powoli przepychają, więc te osiem dywizji. Armia Warszawa. Czy mogę coś wystawić? Nie. Czy mam jakiegoś generała?
E, czy mam jakiegoś generała? Mam Romana Abrahama. Go sobie wrzucimy, to jest czwartopoziomowy generał, zajebiście. Armia Warszawa, super. Yy, będziesz wspierał, żeby nam szybko Łodzi nie zajęli, bo z Łodzi jest bardzo blisko do Warszawy, bardzo blisko jest do Warszawy, więc wy będziecie mieli za zadanie wspierać ten odcinek frontu. Yy, jak najbardziej. Okej, dobra. Yy, Rumunia dołączyła do wojny. To jest bardzo dobra informacja. Tylko mam nadzieję, że oni będą aktywnie uczestniczyć w tej wojnie. Dobra, Słowacja również dołączyła się do wojny, to znaczy, że właśnie od strony... Oj, oj, niedobrze, od strony Karpat to wygląda fatalnie. Mamy tu góry, mamy tutaj... Nie, nie mamy tutaj fortów. U. Nie mamy tutaj fortów i to jest błąd. Czy my coś dostaliśmy? Tak, teraz pracujemy na piętnaście fabryk. Przed pełną mobilizacją pracowaliśmy na jedenaście fabryk, zyskaliśmy cztery fabryczki. Okej, opłacało się, opłacało się. Tu widzę, że jakieś forty jeszcze robimy. Jejku, już takie zniszczenia? A to minęły dopiero jeden dzień wojny. Masakra. Problem jest taki, że Niemcy się przybijają. Tu widzę, że jakaś dywizja się wycofuje, tutaj atakujesz, tak? Ja bym wolał może, żebyś tutaj wspomógł. Czy to są czołgi? To są czołgi, one będą szybciej nawet jak ta piechota tutaj będzie się przemieszczała i to jest problem, to jest bardzo duży problem. Tutaj ciebie atakują chyba z czterech prowincji, nie, z trzech prowincji cię atakują. No co prawda masz forty drugopoziomowe już poniszczone, zarąbiście. Nawet nie opłaca mi się ich zmieniać w kolejce do naprawy, bo jeżeli gdzieś są toczone walki, to fabryki tutaj nie mogą działać i naprawiać. Tutaj powolutku puszujemy. No w Prusach połowę planu wykon... Czy to jest pusta prowincja? Tak, a tutaj nawet wypchaliśmy, super, wypchaliśmy Niemców z lotniska, to jest już coś, to jest już coś. Jakaś bitwa morska? Nie, na razie nie mam bitwy morskiej, okej. Okay. Jak to wygląda w samolotach? Mamy dominację w powietrzu. Okej, interesujące. Czy ja mogę zobaczyć, co robią Niemcy? Nie mogę, za niski poziom szyfracji, deszyfracji. Um, tylko boli mnie to, że Rumuni mają status garnizonowania na swoim obszarze. Um, mogliby nam pomóc, naprawdę. Czy ja mogę jakoś was zaprosić do tego, żebyście ruszyli swoje cztery litery i nam pom- pomogli? Rozpocznij program, nie, popraw relacje, nie. No ale walczycie ze Szkopami. Um, znaczy plus jest taki, że jeżeli Węgrzy dołączą do wojny po stronie trzeciej Rzeszy, co może się zdarzyć. Czekajcie, wy jesteście faszystami już, czy jeszcze nie? E, tak, jesteście już e, faszystami, bo odrzucili na nasz pro, nasz, e, naszą propozycję dołączenia do Międzymorza, więc jest e, dość niebezpiecznie. No dobra, walki toczą się praktycznie na całej linii frontu. E, moglibyście spróbować zaatakować. Wiem, że atakujemy przez Wisłę, przez rzekę, ale z trzech dywizji może uda nam się wygrać.
Bardzo źle, że nie widzę, ile to jest dywizji. To jest naprawdę bardzo dobre. Znaczy bardzo złe, że nie widzę, ile jest dywizji, bo, bo jak, jeżeli to jest jedna dywizja, to już dawno powinienem tutaj zaatakować. E, tutaj się przebijamy, tutaj czołgi się bronią. No dobra, czołgi się bronią. Zobaczmy, jak to wygląda. Jedna dywizja. E, spoko. Wow, naprawdę srogie są te ich dywizje, dobrze zrobione. No i mogą przebijać nasze dywizje pancerne, ale to są te lekkie dywizje pancerne, niezbyt dobrze. E, no tak, T K S, no, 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 no rewelacji nie ma, rewelacji naprawdę nie ma się czego doszukiwać. Mm, jeszcze pytanie jest takie, czy my chcemy dalej budować te fortyfikacje? Nie, poczekajmy. W razie czego zaczniemy budowę linii fortyfikacji wokół Warszawy, bo jeżeli padnie Warszawa, to już na pewno będzie kapitulacja. E, gdzieś tutaj zrobimy linię fortyfikacji na, myślę, że o Warszawę i o Wisłę ją oprzemy, żeby bronić tą centralną część naszego kraju. I poczekamy, zobaczymy, co się będzie działo. Na razie plus jest taki, że w Prusach ich ładnie puszujemy. E, Gdynia się broni, Gdynia się broni, to jest, są cztery dywizje, tu widzę, że ich przepchaliśmy. No i widzicie, zaopłaci, opłaciło się zaatakować przez tą rzekę. E, puszujemy ładnie. Prośba, pakt o nieagresji. Czy my chcemy pakt o nieagresji z Brytyjczykami? Czy wy jesteście już w wojnie? Czy Niemcy zaatakowali was jeszcze nie? Niemcy was jeszcze nie zaatakowali. Możemy z wami podpisać pakt o nieagresji. Ehm, bo Niemcy na pewno, jeżeli gramy na celach historycznych, to oni na pewno możliwe, że już robią albo ominięcie linii Maginota, albo atak na Danię i Norwegię, a wtedy już Wielka Brytania wejdzie do wojny, bo już jest dość duże napięcie światowe, ale linia, znaczy linia frontu wygląda dość zielono poza tym rejonem, gdzie nas wypchali, ale podeszły dywizje ze wsparciem i już jest troszeczkę lepiej. Tu widzicie, nasze piękne myśliwce latają, starają się dominować w powietrzu i na razie to się udaje. No, na, na razie, chociaż widzę, że tracimy te samoloty, tracimy w zastraszającym tempie.
Pierwszy w tej wojnie niemiecki samolot zestrzeliwuje pod Toruniem podporucznik Stanisław Skalski. Skalski nie tylko ląduje obok zestrzelonego wroga, ale także bierze do niewoli niemiecką załogę. Z lotnisk polowych w Zielonce i Poniatowie startuje Warszawska Brygada Pościgowa. Udaje im się dwa razy rozproszyć potężne bombowe ataki na Warszawę. Niemcy tracą czternaście samolotów. Pułkownik Leopold Pamuła strąca dwa niemieckie samoloty. Nagle kończy mu się amunicja. Pułkownik jednak nie rezygnuje z walki. Kolejny wrogi samolot po prostu taranuje, a sam chwilę wcześniej wyskakuje ze spadochronem. Po bezpiecznym wylądowaniu wraca na swoje lotnisko i ponownie startuje do walki. Atakowani hitlerowcy często w popłochu zrzucają bomby gdzie popadnie.
Jeżeli Niemcy tutaj podeślą więcej myśliwców, to nas po prostu zaleją. E, nawet jeżeli byśmy mieli nasze, by były lepsze. Nie wiem właśnie, jak to jest z tym Hearts of Iron, jeżeli chodzi o samoloty, bo my teoretycznie powinniśmy mieć lepsze samoloty, jeżeli chodzi o statystyki, atak, obrony i tak dalej, to powinniśmy mieć teoretycznie lepsze od Niemców na tym etapie rozgrywki. Ja nie mogę tego jakoś sprawdzić, nie? Bo nie mogę wejść w waszą technologię.
Okej, wy macie gospodarkę wojenną, ta? Ja mam pełną mobilizację. Na jakim wy jesteście? Pełny pobór. U. No to tyle dobrego, tyle dobrego. No dobra, walczmy, walczmy, próbujmy coś tutaj osiągnąć. Widzę, że nawet puszujemy tutaj na Pomorzu, super. Pierwsze, pierwsze prowincje niemieckie wpadają w nasze łapska. Bardzo, bardzo dobrze. To mi się podoba. Troszeczkę boli mnie tutaj, że tu jednak... Hmm, tu znowu nas wy, wypuszują. Czemu ty atakujesz, chłopiec? Czy, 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 czy ty Boga w sercu nie masz? Czemu ty... Weź mu pomóż, człowieku. Tutaj się bronimy, raczej się wybronimy. Yy, co robią nasze fabryki? Bo to jest pytanie. Wy budujecie fortyfikacje w Poznaniu. Yy, mógłbym, mógłbym zrobić fortyfikację... Yy, bo teraz o pytanie, gdzie robić, a gdzie nie robić tych fortyfikacji. Yy, dobra, wiecie co? To jest dobry moment, żeby na razie sobie zakończyć ten odcinek. Przypominam o srogiej łapce w górze i soczystym komentarzu. Ja się zastanowię, przeanalizuję sytuację na spokojnie. Ja, jak to zrobić, żeby e, ogarnąć sytuację. E, no i cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, trzymajcie się. Na razie.